Samsung zaskoczył wszystkich innowacyjnością Galaxy S sześć Edge.
Samsung truly innovated with the Galaxy S six Edge. Now, let's take a look at the newest member of the family, the Galaxy S six Edge Plus.
Teraz spójrzmy na najnowszego członka rodziny, Galaxy S sześć Edge Plus.
Like the Edge before it, the Plus is simple, sleek design, fits perfectly in your hand.
Tak jak jego poprzednika, Edge Plus zaprojektowano, by idealnie leżał w dłoni.
The key difference here is size.
Podstawową różnicą jest rozmiar.
The Edge's five point one inch screen is now being offered in a five point seven inch model, which means it's perfect for all your entertainment needs.
pięć i jeden dziesiątych cala znane z modelu Edge powiększono do pięciu i siedmiu dziesiątych cala, co zapewni Ci nieograniczoną rozrywkę i najlepsze doznania na Twoim kieszonkowym ekranie.
This is truly a first screen experience. So the device's outside looks great.
Rzućmy okiem na interfejs.
Luckily, so does the inside. Let's take a peek at the interface. Edge users will remember the People Edge feature, which allowed you to preset to five frequently used contacts and receive special alerts when those contacts text or call.
Użytkownicy Edge'a na pewno pamiętają funkcję krawędzi People Edge, która pozwala przypisać do pięciu ulubionych kontaktów i otrzymywać od nich specjalne powiadomienia. Bardzo fajne i dyskretne.
Very cool and discreet. The S six Edge Plus has kept People Edge, but expanded the number of communication features.
S sześć Edge Plus ma nadal tę funkcję, ale rozbudowaną.
Phone, S M S, and email are still here, and then Samsung's added emoticon, poking, and handwriting, so you can send truly personalized messages.
Telefon, S M S i e-mail nadal tu są, a oprócz nich emotikony, zaczepki i odręczne notatki, po to by wysyłać prawdziwie spersonalizowane wiadomości.
The Plus puts some real emotion into messaging.
Plus dodaje więcej emocji do Twoich wiadomości. Kolejną nową funkcją jest krawędź Apps Edge.
Samsung's also added a feature called Apps Edge.
Podobnie do krawędzi People Edge, Apps Edge pozwala przypisać do pięciu aplikacji z łatwym dostępem.
Like People Edge, Apps Edge allows you to choose five of your most commonly used apps for easy access.
Zarówno People Edge, jak i Apps Edge są dostępne z zablokowanego ekranu, a to dopiero początek fascynujących innowacji Plusa.
Both People Edge and Apps Edge are accessible from the lock screen, but that's not where the Plus's innovation stops. Once I've unlocked the screen, I can use something called Edge Screen Handle to place shortcuts to my most used functions on either side of the display.
Gdy już odblokuję ekran, mogę użyć funkcji Edge Screen Handle, żeby przypisać ulubione skróty do dowolnej krawędzi ekranu.
The Plus has even infused some added style to the Edge's already seamless user interface with these cool new rounded icons.
Plus to także delikatnie odświeżony interfejs, a dokładniej nowe zaokrąglone ikony.
Everything looks and feels consistent.
Teraz wszystko wygląda konsekwentnie.
They're offering a Clearview cover, and they've even introduced a keyboard cover for easy typing.
Dostępne są etui Clearview Cover, a nawet etui z klawiaturą ułatwiającą pisanie. Tak jak S sześć, S sześć Edge Plus ma funkcję szybkiego ładowania, więc możesz napełnić baterię raz, dwa używając standardowej ładowarki sieciowej.
Like the S six, the S six Edge Plus has fast charging technology built right in, so you can power up super quickly just by using a standard wall charger. But Samsung's gone a step further.
Ale Samsung poszedł o krok dalej, od szybko ładującej się baterii do super szybkiej ładowarki bezprzewodowej.
From the fast charging battery pack to the fast wireless charging pad, the S six Edge Plus is built to be there whenever and wherever you need it.
S sześć Edge Plus stworzono tak, by był w gotowości gdzie i kiedy tylko chcesz.
Okay?
Okej, to tyle na teraz.
That's all for now. If you want to learn more about the Galaxy S six Edge Plus, check out my other video to see why this is the phone that brings entertainment to the next level.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat Galaxy S sześć Edge Plus, zobacz drugi film i dowiedz się, dlaczego ten telefon przenosi rozrywkę na wyższy poziom. Dzięki za uwagę.
Thanks for watching.